Witam, Ryszard Górski. Temat odcinka: szafka dolna narożna kątowa. Czyli mamy dolna narożna kątowa F dwa, czyli fronty dwa, dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, czyli tu i tu mamy dziewięćdziesiąt. Zmienię materiały, żeby to było lepiej zobrazować. Ukryjemy niektóre rzeczy i mamy tutaj konstrukcję szafki. Plecy z płyty osiemnastki tutaj, plus H D. Włączymy moduł C N C i tam się wyświetliły wszystkie nawierty frezowania. Wieniec górny i dolny oraz półka są wykonane z jednego elementu i tu widzimy ścieżkę frezowania. Plan. Bok tej szafki jest dwa milimetry przed tym frezem, przed tym frezowaniem. To jest dwa milimetry, ale tutaj dojdzie jeszcze P C V-ka. Czyli tu będzie jeden milimetr, jakieś niedokładności. Oby ich nie było. Zamiany. To możemy tutaj zrobić. Możemy wstawić kosz. Tutaj. Zamiast półki wstawimy kosz. A zanim wstawię kosz, tutaj mamy półkę. Tu mamy podpórki. Tu w wycenie, w cenniku mamy też podpórki. sześć sztuk. Jeżeli wstawimy kosz, tu mamy kosz. To są ceny testowe. Mamy też, ale nie mamy za bolczyków. I tu nie mamy półki automatycznie na liście formatek. Nawierty. Ten kosz zrobił nawiert w wieńcu górnym i dolnym tu do montażu. Zgodnie z instrukcją od kosza. Wracamy do półki. Przełączając kamery po prostu wyłącza nam nawierty. Mamy z powrotem półkę. Tylko ta półka będzie miała inny materiał z biblioteki wzięty.
Tutaj widzimy noga, ta tylna narożna i te dwie tutaj tylne, lewa i prawa. One zrobiły nam nawierty i funkcja dziedziczenia działa. Tu mamy podwierty na trójki, na skręty, żeby tą nogę zamocować. Z przodu też widzimy. Ale tutaj jest na wylot wieniec przewiercony, po prostu żeby regulować tą nogę śrubokrętem, ponieważ tu ręką po prostu nie dostaniemy. Tu i tu. Jeżeli ktoś ma przyrząd z wurta do regulacji tylnych nóg, bo to są nogi z wurta, to po prostu nie potrzebujemy tych otworów. To jest ta noga, zamieniamy na tą. I już nie mamy tych nawiertów. Podpórki. Tutaj mamy rozstaw podpórek, trzy otwory, trzydzieści dwa centymetry, milimetry rozstaw. Idziemy do podpórek i tu mamy różne podpórki. Już my wstawimy tą. Bo teraz mamy tą. Zamienię tą. Wyłączy nam te nawierty. Teraz damy tą. Tu będziemy mieli pięć otworów co pięćdziesiąt milimetrów. Przełączamy na plan. Ta szafka, wstawiając ją z biblioteki, ma takie ograniczniki, że ona stoi dwa centymetry od tych ścian w projekcie. Ale możemy ją też, jeżeli mamy tutaj z tyłu to już jakąś przeszkodę, możemy ją wypłycić. A jak ją wypłycimy, to tutaj te wieńce, bo one są zrobione w konfiguratorze kształtów, ale C N C nie widzi ich. Po prostu C N C widzi to frezowanie, czyli byłoby prawidłowo wyfrezowane, ale do projektu musimy zmienić ten wieniec w konfiguratorze kształtów. Po prostu wyszedł nam przed, przed front. I teraz jak to zrobić? Wieniec górny, C N C. Automatycznie nam się dobrały tutaj otwory tej głębokości. I teraz patrzymy, jaką tu mamy głębokość od tego punktu. To jest ta ścieżka frezowania. Ja tutaj dałem takie, stawiłem otwory. Otwory do wymiarowania, bo nie mogłem złapać stąd yy, od tej krawędzi linii wymiarowej. Wstawiłem otwory, to są te otwory. On jest tutaj i tutaj. Wtedy jest łatwo zwymiarować. Mamy jakiś punkt odniesienia, musimy mieć, jaki tutaj wymiar musi być tego boku. I tu mamy czterysta dwadzieścia teraz. Zamknij. I konfigurator kształtów. I tutaj robimy czterysta dwadzieścia.
Zamknij. I mamy teraz prawidłowo. Teraz wieniec dolny. Ale mówię, dla, dla C N C konfigurator kształtów po prostu nie, nie wpływa na to. I teraz półkę jeszcze. Na półkę już musimy zobaczyć do C N C. Ona jest po prostu głębiej zafrezowana. Tutaj też mamy ten otwór i on nam tutaj mówi, że tu jest trzysta dziewięćdziesiąt pięć, ale i wyłączamy to. A do ścieżki trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Zamknij. Konfigurator kształtów. Zamknij. I po prostu mamy prawidłową. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.